Witam, pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam Kiśla, mojego kompana. Wchodzimy na ambonę leśną. Tak się prezentują widoki. Tu są drzwiczki. Możemy sobie, możemy sobie usiąść jak poważni dżentelmeni. Proszę, zrób ujęcie na ambonę. Jak wygląda w środku. O, proszę bardzo. Sztok. I co jeszcze? Żurek żytni. No to sztoka żurkiem przepijać? Myślałem, że z ogórkami się je pije. Dobra, zamykamy drzwiczki. Uwaga, Horacy, uwaga. Dobra, zamknięte. No ale nie ma tak postać na ambonie. Ty, wiesz co? A byśmy tu spędzili resztę życia? Tak do końca życia być na ambonie. W lesie. Mieszkać z lisami, z borsukami. Czyż to nie piękne? Pan Hilary zgubił swoje okulary, na co lis powiedział: tam są, panie Hilary, okulary. Binokle. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam, Filip Piotrowski, Daszbur.